Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, w Chorzowie jest wiele pięknych choinek. Dla mnie wyjątkowa i ważna jest właśnie ta, bo stroiliśmy ją razem. Niech będzie ona symbolem życzliwości i jedności. Niech będzie symbolem tych świąt. Życzę, aby Boże Narodzenie spędzili Państwo w radosnej atmosferze pełnej miłości i rodzinnego ciepła. Wesołych świąt!